Janusz Kołodziej, pierwszy występ na pewno udany, dwanaście punktów na ciężkim, jak zwykle, torze rywala, to chyba, chyba powód do radości.
E, jedynym powodem do radości jest na pewno to, że wygraliśmy i, i, i to bardzo się z tego cieszę. E, pojechaliśmy naprawdę dzisiaj na poziomie i wydaje mi się, że e, pomimo Leszno chciało nas zaskoczyć takim dość przyczepnym torem, to jednak daliśmy sobie radę. Jeśli chodzi o mnie, to e, do końca nie jestem zadowolony, bo popełniłem i tak za dużo błędów. E, jeszcze muszę popracować nad tym, jeszcze nie jestem takim dobrym zawodnikiem. No cóż, dużo pracy nade mną, miejmy nadzieję, że, że jak będę jeździł długo tutaj w Polsce, w Szwecji, w Anglii, że kiedyś to nastąpi, że będę takim pewniejszym zawodnikiem.
Rozpocząłeś od drugiego miejsca, potem coraz lepiej, no i fantastyczny ten pojedynek w tym właśnie biegu. Opowiedz o tym biegu.
Z Lee Adamsem?
Tak, tak.
No cóż, chyba byłem trzeci albo czwarty ze startu. Jak zwykle coś nie tak wyszło. Starałem się z Lee Adamsem powalczyć, pomimo że widziałem, że mój motocykl jest bardzo szybki i stać, stać mi na to, żeby na tym motocyklu naprawdę dobrze pojechać. No i cóż, walczyłem, walczyłem i udało się i z tego jestem bardzo zadowolony.
Za sobą masz już także udane starty na Wyspach Brytyjskich. Co ciebie czeka w najbliższym czasie? Oczywiście oprócz pojedynku z Marmą.
No, muszę powiedzieć, że ten tydzień niestety jest dla mnie bardzo ciężkim i trudnym, chyba pierwszy raz w życiu. Tak ciężkim tygodniem. Dzisiaj, dzisiaj mam zawody, jutro mam zawody w Anglii. W czwartek mam kolejne zawody też w Anglii, w piątek mam dwa zawody w jednym dniu. No i w niedzielę znowu mamy mecz w Polsce, też bardzo ważny. Praktycznie wszystkie mecze są bardzo ważne i zależy mi, żeby jak najlepiej pojechać, oczywiście nie mówiąc o jakiejkolwiek kontuzji, bo to jednak trzeba też na to uważać.
Janusz, na pewno jesteś w pełnym celu profesjonalistą, na pewno jesteś przygotowany do takiego właśnie wyzwania.
Nie wydaje mi się, ale miejmy nadzieję, że kiedyś uda mi się takim być zawodnikiem.
Janusz, prosiłem Tomka Golloba o to, aby zaprosił kibiców na mecz z drużyną Rzeszowa. To powinno być kolejne wielkie widowisko.
Dokładnie tak. Ja też bardzo serdecznie wszystkich zapraszam i myślę, że będzie na co popatrzeć. Oczywiście nie chodzi tu o, o, o jakieś rozgrywki kibice Rzeszów, Tarnów, tylko chodzi o mecz ligowy i tak bym chciał, żeby tak po prostu zostało, żeby po prostu, żeby to była czysta rywalizacja, taka naprawdę fair.
No to dziękujemy, powodzenia na torach w Anglii i do zobaczenia na torze w Tarnowie.
Dziękuję, pozdrawiam.